Utworzenie Kongresowego Królestwa Polskiego w tysiąc osiemset piętnastym roku było próbą wypracowania kompromisu pomiędzy interesami Cesarstwa Rosyjskiego a niepodległościowymi dążeniami Polaków. Przez pierwsze kilka lat ten system działał bezbłędnie. Postanowienia zawarte w Konstytucji Kongresówki gwarantowały Polakom szerokie prawa i swobody obywatelskie, między innymi tolerancję dla ich języka, kultury i obyczajowości. Niestety już po kilku latach ten system zaczął szwankować, kiedy to car Aleksander Pierwszy Romanow, będący jednocześnie ówczesnym królem Kongresowego Królestwa Polskiego, zaczął stopniowo ograniczać, a nawet łamać niektóre prawa zawarte w konstytucji. Między innymi wprowadzając cenzurę, która ograniczała wolność słowa i druku w królestwie oraz stopniowo ograniczając prawa i kompetencje Sejmu. To w konsekwencji doprowadziło do zawiązania się w Sejmie legalnej opozycji nazwanej Kaliszanami, gdyż utworzyli ją posłowie z województwa kaliskiego. Na czele tej opozycji stanął poseł z, ze wspomnianego województwa Bonawentura Niemojowski, który miał nadzieję, że poprzez legalną opozycję Polacy zdołają utrzymać swoje prawa i swobody w kongresówce i nie dopuścić do zmian ustrojowych, które niezaprzeczalnie zamierzał wprowadzić car. Wbrew jednak tym nadziejom, car bezwzględnie rozprawił się z opozycją, likwidując ją całkowicie, a w kolejnych latach przestał zwoływać obrady Sejmu. To tym samym sprawiło, że polscy działacze patriotyczni i narodowi musieli zejść do podziemia, tworząc nielegalne organizacje konspiracyjne, które w podziemiu starały się dalej krzewić ducha polskości pośród samych Polaków. Pierwszą taką organizacją konspiracyjną było utworzone w tysiąc osiemset siedemnastym roku Towarzystwo Filomatów, której twórcami byli dwaj polscy studenci Uniwersytetu Wileńskiego, Tomasz Zana i Adam Mickiewicz. Organizacja działała przez sześć lat do roku tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego i w przeciwieństwie do późniejszych organizacji konspiracyjnych nie skupiała się ona na planowaniu walki zbrojnej z Rosjanami, a bardziej na samokształceniu studentów Uniwersytetu Wileńskiego polskiego pochodzenia z uwzględnieniem haseł patriotycznych i narodowych. Organizacja ta została zlikwidowana przez Rosjan w roku tysiąc osiemset dwudziestym trzecim, a jej czołowi członkowie zostali aresztowani i zesłani w głąb Rosji. Kolejną dużą organizacją konspiracyjną było Towarzystwo Patriotyczne, utworzone przez oficera Armii Kongresowego Królestwa Polskiego Waleriana Łukasińskiego. Organizacja za swój główny cel stawiała sobie podjęcie walki zbrojnej z zaborcami i odbudowę Polski w granicach przedrozbiorowych. Organizacja przetrwała tylko rok i już w roku tysiąc osiemset dwudziestym drugim została zlikwidowana przez Rosjan, a większość jej członków została aresztowana i zesłana w głąb Rosji, w tym również sam jej twórca Walerian Łukasiński. Ostatnią dużą organizacją konspiracyjną było Sprzysiężenie Podchorążych, utworzone przez kadetów Szkoły Podchorążych Piechoty w Warszawie, na których czele stanął młody polski podchorąży Piotr Wysocki. Organizacja działała w latach tysiąc osiemset dwadzieścia osiem do tysiąc osiemset trzydzieści i za swój główny cel stawiała sobie przygotowanie gruntu pod planowane powstanie narodowe, które wyzwoliłoby Polskę spod niewoli zaborców. Ostatecznym finałem przygotowań podjętych przez Stowarzyszenie Podchorążych było sam, był sam wybuch powstania, który miał miejsce w nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku. Od miesiąca, w którym wybuchło to powstanie, zostało ono nazwane Powstaniem Listopadowym i była to pierwsza duża insurekcja, jaką podjęli Polacy w okresie trzeciego zaboru, zaboru ziem polskich. Głównymi czynnikami, które złożyły się na wybuch y, powstania, były między innymi wieści, jakie dotarły y, do Polaków o sukcesie rewolucji lipcowej w Paryżu, która dała Polakom nadzieję na to, że skoro Francuzi mogli wywalczyć dla siebie coś dla siebie, to Polacy też by mogli, gdyby zacisnęli pasa. Prócz tego wśród polskiej prasy zaczęły rozpowszechniać się informacje, że jakoby polska armia z kongresówki miałaby zostać wysłana do Belgii, aby tam wspomóc Holendrów w stłumieniu powstania, jakie wzniecili przeciwko holenderskiemu rządowu, rządowi Belgowie. Polacy mieli, obawiali się, że uczestnicząc w tym powstaniu ich siły zbrojne wykrwawią się i w konsekwencji czego nie będą w stanie zrealizować jakichkolwiek planów związanych z powstaniem narodowym. Co więcej, wśród członków samego spisku podchorążych yy, zaczęło, kr-, zaczęły krążyć informacje o tym, jakoby yy, władze rosyjskie yy, trafiły, trafiły na ich trop, w konsekwencji czego ich konspiracja była zagrożona. Aby nie dopuścić do zlikwidowania sprzysiężenia podchorążych i aby jej członkowie nie podzielili losu przywódców Towarzystwa Patriotycznego, zapadła decyzja o organizacji powstania. Moment wybuchu powstania listopadowego nazwano Nocą Listopadową, podczas której członkowie Sprzysiężenia Podchorążych postanowili zorganizować zbrojny przewrót na terenie Warszawy, by wyzwolić polską stolicę spod rosyjskiego panowania.
Komplikacji przy realizacji tego planu było sporo, gdyż powstańcy nie mogli liczyć na wsparcie wyższych rangą oficerów, generałów czy polskiej arystokracji, która krzywym okiem zapatrywała się na pomysł kolejnego zbrojnego powstania. Na o wiele większe wsparcie powstańcy mogli liczyć ze strony warszawskich mieszczan, którzy całymi chmarami wyszli na ulice Warszawy, by wesprzeć powstańców, pomagając im między innymi w zdobyciu warszawskiego arsenału, gdzie powstańcy zdobyli dziesiątki tysięcy sztuk broni, z których pomocą ostatecznie wyparli Rosjan z Warszawy. Jednocześnie oddziały powstańcze przypuściły szturm na pałac w Belwederze, gdzie swą główną siedzibę miał wielki książę Konstan- Konstanty Romanow, brat ówczesnego, brat cara Mikołaja pierwszego Romanowa. Polacy mieli nadzieję pochwycić wielkiego księcia i wykorzystać go w charakterze zakładnika politycznego. Jednak książę Konstantyn, kiedy tylko dowiedział się o wybuchu powstania, nie tracił czasu i uciekł z pałacu w Belwederze, opuszczając granice Warszawy. W konsekwencji czego plany schwytania go spaliły ostatecznie na panewce. Mimo tych komplikacji Polacy ostatecznie wygrali noc listopadową i zdołali zapobiec stłumieniu powstania w zarodku. Warszawa została wyzwolona spod władzy Rosjan i w wyzwolonej stolicy Polacy mogli wreszcie kłaść podwaliny pod tworzenie nowego, niepodległego rządu. W trakcie jednak samej nocy listopadowej nie obeszło się bez wielu komplikacji, w tym również aktów sam, samosądu, jakiego dopuścili się żołnierze powstania. Podczas tych samosądów doszło między innymi do zabicia kilku wyższych rangą generałów polskiej armii, którzy odmówili uczestnictwa udziału w powstaniu listopadowym. Nie zważając na powody ani motywy, dla których ci generałowie odmówili uczestnictwa w powstaniu, od razu uznając ich po prostu za zwykłych zdrajców i sprzedawczyków, powstańcy zabili ich co do, co do jednego. W, kon- w konsekwencji, konsekwencji czego, jak, jak pokazuje ten przykład, noc listopadowa nie obeszła się bez wielu poważnych tarć i konfliktów pomiędzy samymi Polakami. W późniejszych latach, już po upadku powstania, władze rosyjskie wykreowały tych zabitych generałów na męcze- męczenników, lojalistów wiernych carowi, którzy zostali brutalnie zamordowani przez bezwzględnych powstańców.
Zaraz po wyzwoleniu, wyzwoleniu, wyzwoleniu Warszawy Polacy zaczęli tworzyć w granicach miasta swój nowy, niepodległy rząd. Początkowo na czele władz powstańczych stanął, stan, stanął dyktator, na którego wybrany został generał Józef Chłopicki, weteran wojny napoleońskiej. Pod jego, pod jego przywództwem Polacy zaczęli reorganizować swoje siły i przygotowywać się do zbrojnej walki z Rosjanami. Jednak sam Chłopicki jednocześnie prowadził rokowania pokojowe z carem, mając nadzieję na ułagodzenie konfliktu. Kiedy jednak stało się jasne, że car nie zamierza odpuścić Polakom i zamierza bezwzględnie stłumić powstanie, Chłopicki został ostatecznie, e, ostatecznie podał się do dymisji ze stanowiska dyktatora, a władzę w jego miejsce przejął rząd narodowy, który następnie wraz z Sejmem podjął w styczniu tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku decyzję o detronizacji cara Mikołaja pierwszego i od tego momentu kongresówka przestała uznawać cara rosyjskiego za swojego króla. Jednocześnie zerwano unię personalną między kongresówką a Cesarstwem Rosyjskim. Te wydarzenia ostatecznie sprowokowały cara do przystąpienia do pełnoskalowej inwazji na Kongresowe Królestwo Polskie, rozpoczynając tym samym pełnoprawną wojnę polsko-rosyjską w ramach Powstania listopadowego. Pierwszy etap walk powstańczych, jaki, jaki miał miejsce na początku tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, toczył się po myśli Polaków. Mimo dysproporcji sił pomiędzy obydwiema stronami, gdyż Rosjanie posłali do walki ponad sto dwadzieścia tysięcy żołnierzy, podczas gdy Polacy mogli wystawić do walki jedynie nieco ponad pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, Polacy początkowo odnieśli serię znaczących zwycięstw nad Rosjanami. Pierwsze duże starcia miały miejsce w lutym tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku w bitwie pod Stoczkiem i pod Olszynką Grochowską. W tej pierwszej bitwie Polacy odnieśli zwycięstwo, podczas gdy druga bitwa była nierozstrzygnięta. Obie strony wycofały się podczas bitwy pod Olszynką Grochowską, ale z racji poniesionych strat nie był, żadna ze stron nie była w stanie kontynuować kampanii. Walk-, walki ruszyły z nową siłą na przełomie marca i kwietnia tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, kiedy to pod dowództwem generała Ignacego Prądzyńskiego Polacy przeszli do kontrataku, zaskakując siły rosyjskie i odnosząc znaczące zwycięstwa w bitwie pod Wawrem, Dębem Wielkim i Bor- Boremelem. Niestety, mimo tych zwycięstw, Polakom nie udało się całkowicie zdziesiątkować sił rosyjskich i zmusić ich do wycofania się z granic Królestwa Polskiego, co w dłuższej perspektywie miało mieć katastrofalne skutki dla samych powstańców.
Równocześnie wraz z wybuchem powstania listopadowego przez Rosję przetoczyła się pierwsza w historii Europy epidemia cholery, która dotarła na stary kontynent z Azji. Rosja była pierwszym krajem europejskim, który został dotknięty przez epidemię tej nowej choroby, która między innymi zdziesiątkowała rosyjską armię, która uczestniczyła w powstaniu listopadowym. Co ciekawe, to właśnie, to właśnie cholera zadała rosyjskiej armii o wiele większe straty niż kule samych powstańców. Według współczesnych szacunków historyków więcej rosyjskich żołnierzy uczestniczących w powstaniu listopadowym zmarło na cholerę niż zginęło w walka, walkach z samymi powstańcami. Wśród ofiar tej epidemii znaleźli się również wysocy rangą dowódcy rosyjskiej armii, między innymi generał Iwan Dybicz, który dowodził wojskami rosyjskimi w pierwszym etapie powstania listopadowego, oraz sam wielki książę Konstantyn. Równocześnie walki toczone były nie tylko na terenie samego Kongresowego Królestwa Polskiego, ale również na ziemiach zabranych, czyli tych ziemiach, które zostały bezpośrednio włączone w granice państwa rosyjskiego. Głównie na terenie Litwy, gdzie dowództwo nad lokalnymi polskimi oddziałami powstańczymi objęła Emilia Plater, polska szlachcianka, która zdołała na przełomie wiosny i lata tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku zreorganizować pod swoim dowództwem powstańcze oddziały działające na terenie Litwy. Próbowały one połączyć swoje siły z oddziałami stacjonującymi na terenie Kongresówki, lecz mimo usilnych starań powstańców z terenu Litwy, do z planów tych nic ostatecznie nie wyszło. Poparcia dla powstania udzielili także Polacy zamieszkujący zabór pruski i austriacki, lecz udział w samym powstaniu wzięli udział jedynie nieliczni ochotnicy. Jednocześnie reprezentanci władz powstańczych starali się uzyskać poparcie od zachodnich mocarstw, wysyłając swoich delegatów do takich krajów jak Francja czy Wielka Brytania. Obie jednak odmówiły udzielania jakiegokolwiek e, wsparcia czy pomocy dla powstańców listopadowych, uważając, że samo powstanie to wewnętrzna sprawa Rosji i że to Rosja powinna e, zająć się powstaniem listopadowym, w konsekwencji czego Polacy przez cały okres powstania byli zdani wyłącznie na siebie. Od maja tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku walki powstańcze przybrały nowy obrót. Przełom nastąpił w bitwie pod Ostrołęką, gdzie Rosjanie odnieśli miażdżące zwycięstwo nad siłami powstańczymi. Bitwa pod Ostrołęką stała się tym samym punktem zwrotnym w wojnie polsko-rosyjskiej i inicjatywa od tej pory należała wyłącznie do Rosjan, którzy zaczęli powoli, acz skrupulatnie przesuwać linię frontu w stronę Warszawy.
Ostatecznie na początku września tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku wojska rosyjskie podeszły pod Warszawę i w ciągu y, kilkudniowego szturmu z powodzeniem zajęły polską stolicę, przypieczętowując upadek y, powstania. Mimo upadku Warszawy niektóre garnizony powstańcze broniły się w poszczególnych częściach Pol- Polski jeszcze przez ponad miesiąc. Jako ostatnia upadła twierdza Zamość, która skapitulowała przed Rosjanami dwudziestego pierwszego października tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku. Upadek Zamościa uznawany jest tym samym za ostateczny koniec powstania listopadowego, które zakończyło się druzgocącą klęską Polaków. Upadek powstania listopadowego przypiecz-, przypieczętował los Polaków. W kolejnych miesiącach oraz latach Rosjanie mieli wziąć krwawy i bezwzględny odwet na Polakach za bunt, jakiego ci dopuścili się względem cara i państwa rosyjskiego. Ale o represjach, jakie Rosjanie wymierzyli przeciwko Polakom za powstanie listopadowe, opowiemy sobie dopiero w następnym odcinku. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.